Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek z gry Harry Potter i Zakon Feniksa. Jak widzicie, Hagrid powrócił. Ja celowo nie biegałem tutaj za dużo.
W porządku, Harry.
No, dziwię się, że mnie nie wyrzuciło na spotkanie. Poczekajcie. Dobra, do brzegu. Ja jestem Geodetix, ziomek, który nagrał ponad 5,5 tysiąca filmów na YouTube. To jestem ja, a to jest Harry Potter i Zakon Feniksa. Robimy teraz serię właśnie z tej gry. Obraliśmy sobie wszystkie gry Harry Potter. Ja zrobiłem tutaj już dużo rzeczy pobocznych. I ja widzę, jak namacalnie to wszystko będzie się kończyło. Tym bardziej, jak zagram w następną grę, czyli Książę Półkrwi.
Nie musisz już iść do Snape'a?
Już Harry będzie miał ile wtedy lat? 16. Także już wiek niemały. A w Insygnii Śmierci 17.
To król wieprz!
Śmieszne jest to, że na przykład w Anglii, jak byłem, to miałem problem z kupieniem noża <laughs> do kuchni, bo miałem 20 lat, a nie 21.
Mów do mnie jeszcze raz.
Wieprzlej.
Potrafię zmieścić w ustach 15 czekoladowych żab.
Kotlety z sosem.
Pyszności. Witam.
A, możemy iść na siódme piętro. Jak pójdziemy na siódme piętro, to pójdziemy, proszę państwa, do pokoju gryfonów. Tam jest książka. Tam jest książka, proszę państwa, od Neville'a.
Nie musisz już iść do Snape'a?
Spoko, spoko. W szachy już nie gramy. Po Teodorze można rozpoznać, który tu jest książka.
Człowiekożerne drzewa świata. Właśnie tego nam trzeba do wypracowania. Hermiono, mogłabyś mi pomóc ze wstępem?
Dobrze, to idziemy. Dlatego też... Dobra, teraz oddajmy je profesor Sprout.
A tu nawet nie mają nigdzie gdzie siąść, ani niczego takiego. Czyli oni muszą do wielkiej sali zasuwać. Przesuń się, Ronald. Tam jeszcze nie byłem. Patrzcie, jak tu będziemy przechodzić, to możemy też zahaczyć jakiś z obrazów.
Nie wiem, czy na przykład nie tu. Tak mi się coś wydaje. Tu miałbym na przykład proroka codziennego przynieść temu ziomeczkowi. Okej. Okay. Postarajmy się może z nim pogadać. Chociaż on śpi, tak mi się wydaje, na 99%. Tak. Jak oni śpią, to nie pogadamy wtedy. Ale dużo obrazów już mamy. Haseł.
Cześć, Harry!
Cześć. Cześć!
Mam cię! Tutaj jesteś.
Gdyby to było proste, sam bym to rozwiązał.
Na pewno masz dla mnie lepszą wskazówkę.
Czy masz lepszą wskazówkę? Nie. Nie do ciebie mówię.
On powiedział, że będę mógł przechodzić przez ten obraz, jak znajdę jego drugi obraz. A nie wiem, gdzie on jest. Tak się zastanawiam, czy gdzieś tutaj.
Nie musisz już iść do Snape'a?
Zamknij ryj. Jak będę chciał, to sobie pójdę.
W porządku?
Nie myślałam, że będę się uczyć w Hogwarcie. Fajnie tu.
Ona sobie gra w diabełki, czy tam durnie.
Płonące skórki!
Ciągle nas obserwują! Ciągle!
Ciągle!
Jak chcesz poćwiczyć zaklęcia, wystarczy pogadać z profesorem. Idziemy.
Profesor Sprout, oto wypracowania o samoużyźniających się krzewach.
Doskonale! Świetne rysunki! 10 punktów dla Gryffindoru. W ramach przygotowywania się do sumów z zielarstwa możecie korzystać z cieplarni.
Okej. Tu obstawiam, że będzie jakaś pierdoła.
Dawno nie odwiedziłem. Proszę wejść. Trzeba przesadzić mandragory. Użyj do pracy po...
Do pracy Ploter. Ploter. Harry Ploter. Wszystko ci wydrukuję.
O to chodzi.
Bo u Snape'a na przykład mamy już wybitny, czyli tam szóstka. Tak, szóstka.
Szybko, do doniczki.
Harry Potter miał tylko wybitny z jednego przedmiotu, z czego Hermiona nie miała na przykład wybitnego. Obrona przed czarną magią.
Przenieś ją do pustej doniczki. Przenieś ją do pustej doniczki. Zasadź ją, zanim się przebudzi. O to chodzi.
Czyli robimy po prostu to po oceny. Znaczy tej zawartości już tak dużo nie ma, ale powiem wam, że na przykład ostatnio jak grałem w Assassina Brotherhood, uważam, że nie powinienem, a nawet nie musiałem robić wielu rzeczy pobocznych. Z czego żałuję. Poświęcania zbyt dużej ilości czasu.
Przenieś ją do pustej doniczki.
Runda trzecia.
Zasadź ją, zanim się przebudzi. Szybko, do doniczki. O to chodzi.
Super ciężkie zadania.
Zasadź ją, zanim się przebudzi. Przenieś ją do pustej doniczki. To na razie wszystko, Potter.
I coś jeszcze?
Świetnie znasz się na mandragorach. Wybitny.
Okej. Można by było, idąc za ciosem, również udać się na dziedziniec transmutacji do Minerwy.
Czy życie ma sens?
Idę do sowiarni wysłać list. Przejdziesz się ze mną? Być może.
Pastereczka. Fajna fryzura.
Chodź, idziemy do salonu. Tak, będzie fajnie.
Mhm.
Duby smalone.
Pilność w nauce.
Zdrowy umysł to ciekawski umysł.
Są niektóre obrazy, z których ja nie będę korzystał za często.
Doskonały dzień na nowoczesna edukacja.
Ej, może się okazać tak,
Smocze jajo.
Wejdź, przyjacielu pochodów.
że gdzieś poza Hogwartem będzie tamten obraz. Może tak być.
Młody być więcej nic.
Powinni zacząć reformę edukacji.
Pentaki. Tempaki, pentaki, trempaki. Hempaki, zępaki. Lempaki. Transmutacja. Tu jeszcze nie byłem.
Nie musisz już iść do Snape'a?
Ofretka.
Teraz jestem raczej zajęta.
Mhm. Czyli chyba rzeczywiście idziemy na tą oklumencję. To już będzie druga i ostatnia lekcja, nie jestem pewny. Coś tak mi się wydaje. Ale może mi się mylić. Dobra, niepotrzebnie tutaj się krzątam.
Smocze jajo.
Tego nie mogłem zrobić.
Niech twoja odwaga nie maleje.
Co to zmieni w perspektywie czasu? Dlatego nie za bardzo jestem chyba z przechodzeniem gier na 100%. Odbieramy sobie samą przyjemność. Patrzcie, tutaj będziemy mogli za portretem przejść. Aha, słomamy.
Ślizgoni rządzą. W co wątpię.
Jakbym nie musiała otworzyć, to byś tu został. No nie, znowu.
Ślizgoni rządzą. Hasło, jeśli chcecie wiedzieć, jak zdobyliśmy, to jest materiał o tym.
Spóźniłeś się, Potter. Do środka.
Nazwany dosadnie. Graupik. Wspomnienie o Graupie. Wspomnienie o Syriuszu. Snape również należy do Gwardii Dumbledora. I był on na starcie w domu Blacków. Następna część będzie bardzo mocno podyktowana Syriuszowi. No, Syriuszowi, Snape'owi.
No, sam tytuł Książę Półkrwi. Sami wiecie dokładnie, kim on...
Co to było, Potter?
Co to jest?
Już wiem. Co jest w Departamencie Tajemnic?
Co?
Zapomniałem, że już widziałem go, gdy byłem na przesłuchaniu. Był w moim śnie. Voldemort o nim myśli. Co tam jest, że on tego chce?
W Departamencie Tajemnic jest dużo rzeczy, z których większość przekracza twoje pojęcie, a żadna cię nie dotyczy.
Przekracza.
Czy wyrażam się jasno?
Ale...
Lekcja zakończona.
Czyli to nie jest jeszcze ostatnia.
Cześć, Harry. Wszyscy czekają w pokoju życzeń.
Dobrze.
GD ma się nieźle. Wszyscy robią postępy.
Wiecie, jak można tam przejść najszybciej? Bo ja wiem. Bo jak przejdziemy tutaj,
Podłe dzieciaki.
Ślizgoni rządzą. Albo i nie.
Jakby profesor Snape dowiedział się o tym. Ciszej tam!
Jak tam lekcja oklumencji? Jak tam lekcja oklumencji?
W porządku.
teraz dołem przejdziemy, proszę Państwa. Tu mamy, tak jak opowiadaliśmy. Gdzie to jest? O. Nie pamiętam, jak hasło brzmiało.
Hasło?
Parszywy kundel.
Parszywy kundel. Stąd wchodzimy. Tu jest obraz. Tu na prawo i na lewo. I tu na lewo. A czekajcie, zobaczmy jeszcze to. Nie. O nie, na prawo.
Moja ciotka powiedziała, że wyczarowałeś w pełni cielesnego patronusa. Czy to prawda?
Tak, to jest jeleń.
Moja ciotka powiedziała! Moja ciotka powiedziała!
Kurczę, Harry, nie wiedziałem o tym.
Moja ciotka powiedziała! Moja ciotka powiedziała!
Może nauczysz nas Expecto Patronum?
Dobra, żeby wyczarować silnego patronusa, pomyślcie o czymś przyjemnym. Róbcie to, co ja. Expecto patronum!
W trójce inaczej się czarowała Patronusy. O, Bombarda Maxima.
To Umbridge!
Jak nas znalazła? Nieważne! W nogi! Harry? Na co czekacie? W nogi!
Tu będzie sytuacja, że na wszystko na siebie weźmie Dumbledore.
Doczekałeś się, Potter!
Ale jaja!
Expelliarmus! Levicorpus!
Zaraz umrę.
To on! Wspaniale, Draco, wspaniale!
Umarłem.
50 punktów dla Slytherinu! Zaraz go stąd zabiorę!
Jest Cho, która się wysprzęgliła.
Przepraszam, Harry. Przepraszam.
Wszystko się wydało. Czy chce pani mojego przyznania się?
Profesorze, nie!
Cicho, Harry. To ja kazałem Harry'emu założyć tę organizację i tylko ja jestem odpowiedzialny za jej działalność.
O, jest obok Kingsley ten w czapce, ten czarnoskóry. To jest nowy. On później będzie. W czasach po Harry Potterze ministrem magii.
Ale obawiam się, że nie odejdę w spokoju.
A z Azkabanu wróci ten. Uciekła Bellatrix i reszta. Kurde, zimno mi. Umbridge dyrektorem Hogwartu. Wcześniej była wielkim inkwizytorem, tak? Siedzą dzieciaki wszystkie i piszą tym piórem. Fred i George był w filmie, pamiętam, pokazany. Nie wiem, czy to już teraz będziemy musieli. Bo niedługo będzie wątek
Harry!
Co się stało?
z Fredem i George'em i bagnami.
Przyszli po Hagrida, jacyś czarodzieje z ministerstwa i Umbridge.
Co? Nic mu się nie stało?
Hagrid uciekł, ale profesor McGonagall próbowała mu pomóc. Jest ranna.
To tego nie kojarzę.
Musimy coś zrobić.
Trzeba sprawdzić w chatce Hagrida, czy nie ma tam dowodów, że... No wiecie, odwiedził olbrzymy na polecenie Dumbledora.
Ja nie pamiętam tego. Ja mam chyba kurde inną grę teraz jakoś tuningowaną, bo ja nie kojarzę tych wątków.
Ale śmieszne.
Czy tu jest jakiś obraz, który
Odbiło ci? Jeszcze trochę, a będzie z ciebie drugi Harry Potter.
pozwala szybciej tam się dostać?
Przykro mi z powodu Cho.
Ta.
Czo. Czo, czo, czo.
To nie była wina Cho. Podali jej Veritaserum.
A. Czyli, że musi prawdę powiedzieć. Bez kitu podali jej Veritaserum?
Witam.
Bez kitu?
Kotlety z sosem.
Veritaserum podali Moody'emu. A raczej Bartiemu Crouchowi Junior.
Pyszności.
No właśnie, co się z nim stało?
Mam tyle pracy domowej.
Z Bartim. On umarł koniec końców? Już nie. Nie kojarzę.
Wszystko zagłusza. Kryty most. Veritaserum. Nawet Snape powiedział, że to jest surowo, surowo zabronione. Podanie uczniowi. No ale Umbridge totalnie nie patrzy na konsekwencje oraz jakąkolwiek moralną postawę. Żadną.
Chodźmy do chatki Hagrida.
Jak kurde za komuny. Nie ma granic. A ja nie dam rady z 5 ślizgonami. Tak poważnie. Pomimo że ja mam wysoki level. No ci pamiętam, że w filmie jakieś pineski dostawali, takie przypinki, kurde, od Umbridge.
Coś się Potter nie spieszył. Co teraz zrobisz bez kochanego profesorka, Potter?
Co ty tu robisz, Malfoy?
Przyszedłem świętować tak jak ty, Potter. Zawsze wiedzieliśmy, że ten dureń to żaden nauczyciel. W końcu ktoś ważny zdał sobie z tego sprawę.
No nie, no nie był nauczycielem. No Hagrid, kurde.
Nie pozwalaj sobie, Malfoy.
Musieli wysłać kilku czarodziejów z ministerstwa, żeby pomogli profesor Umbridge. Ten głupi półolbrzym mógłby nie zrozumieć, co to wypowiedzenie.
Już po tobie, Malfoy.
Ja nie lubiłem Hagrida.
Ron, nie!
Moim zdaniem.
Szybko, musimy mu pomóc!
Bo to jest 3 na 5, no kurde.
Protego! Rictus... Drętwota!
Drętwota!
Muszę odbijać je. Tym bardziej jak byliśmy w pokoju życzeń, to tam był młyn. I za nami byli, przed nami i w ogóle.
Zmierz się z kimś równym sobie. Protego!
Kurde. Ciężko się walczy.
I cios!
Drętwota!
Kurde, leży.
Drętwota! Lewikorpus!
Rictus Sempra!
Udało się.
Myślisz, że jesteś taki mądry, co?
Dobra.